Stand lonely right now. Never wanna live this place, and right now, see it in a different way. So right now, even if you take me.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, witam was w kolejnym odcinku z serii Thief. Mordki, słuchajcie, boję się strasznie, naprawdę strasznie się boję, bo musimy przejść teraz tutaj, a tutaj się różne rzeczy dziwne dzieją.
Educated guess, this is the book I came for. But to steal it, I'll have to release it.
Aha. Wyjąć z pulpitu? What the hell? Czekajcie, tu mam jakąś książkę, na razie może nie będę jej... O, czekajcie. Mamy te. Mamy... No właśnie, czekajcie, weźmy. Wow, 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 wow. Skarby, skarby, skarby. Oczywiście, że skarby. Starożytne, starożytne. Tu jeszcze mamy księgę. Dawać mi skarby. Zajebiste skarby. Give it to me, give it to me. Thank you. I tu jeszcze powinna być jakaś księga do otwarcia. Dobra, jest. Dawać, dawać, dawać. Co jest? Czekajcie, wespnijmy się wyżej. Hop. Tu nic widzę nie mamy. Nie za bardzo wiem, czy to jest teraz motyw, w którym powinienem się udać. Ale wydaje mi się, że chyba tak. Bo patrzcie, tu mamy, tam jest jeszcze jeden. A, bo tam można jakoś z drugiej mańki, widzę, przejść. Dobra, czekajcie, to przejdźmy. Aha, tu nie przejdziemy w żaden sposób na drugą stronę. Chyba że z liny na linkę przeskoczymy. Hop. No, skacz. Okej. A, chciałbym, żeby to tak łatwo było. <clears throat> Czyli jednym słowem, to musimy od drugiej strony jakoś czmychnąć. Chyba że... Nie. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Boże. Kurna i od nowa. Wiecie co, zrobimy inaczej. Ja sobie wczytam grę, będzie szybciej, myślę. Myślę, że będzie szybciej, jak wczytamy. Oj, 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 ale nie tutaj, nie tutaj. Chyba że? To tu? Tak. Dobra. Czyli już wiem, że tego inaczej nie zrobimy, ale musimy ogarnąć Musimy to poprzestawiać. I tutaj po jednym. I wkładamy. No, dobra, mamy księgę. Dawać mi ją. Wow. O, bardzo dziwne.
Got the book. This has been a night under the town to remember.
No, nie ty jeden. Ja zapewne też. Tylko ciekawią mnie nadal te A czekajcie, tu możemy jakoś sobie poskakać. A, taka sytuacja. Okej, dobra. To jeszcze sobie czmychniemy ostatni ze starożytnych obiektów. No i żeby uciec, no to chyba, nie chyba, tylko na pewno musimy przejść tu górą. Nie mamy innego wyjścia. Zresztą nawet sama gra nam każe, no to hop. Dobra, gdzie teraz? Tam na dół, tak? Ach, co ja... Tknąłem? Tknąłem? Co jest? Zeskocz. Okej. Okay. Gdzie jestem? Aha. Dobra, chyba tak trzeba było to zrobić, nie jestem pewny. Okej.
Even the man of like this. Have you seen how she went about not knowing things? Then
Okay. Przepraszam bardzo, czy to są ludzie?
cool.
O, w dupę, nie.
Find out. We should split up.
Aczkolwiek wiem, jak to przejść. Całe szczęście, że odkryłem tutaj akurat to.
Because I don't cheat at cards.
Bez problemu.
What? Are you still bleeding on about that friggin' card game? I was beating you elegantly last.
Całe szczęście, że tutaj wszystko wcześniej sprawdziłem.
Yeah?
Ale bardzo mi się nie podobają te dziwne dźwięki. O kurde, nie, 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 Wojciechu, nie spadamy, nie spadamy. Chyba tędy. Aha, czyli tutaj są wszystkie te motywy. Wszyscy to czekajcie, muszę zamknąć okno. Zaczyna mi tu trochę wiać. Tak, zdaję sobie z tego sprawę, że praktycznie w każdym odcinku robię coś z oknem, <laughs> ale niestety. Dobra, powiedzmy, że pójdziemy tu. A musimy się dostać na górę, tak? Tylko że nie wiem za bardzo stąd, jak tu przejść. What the hell?
Stay where you are!
You won't escape!
Dobra, wow, udało nam się go ładnie powalić. Wow. Wow, ho, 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 ho. Dobra, trzeba zwracać bardziej uwagę zdecydowanie na to, co się dzieje z otoczeniem. Tylko teraz tak, musimy wejść na górę, ale nie za bardzo wiem jak. Trzeba się tu dokładnie widzę rozglądać. Bo tu tych patałaszków troszkę może być. Nawet nie wiecie, jak ja głowę wykrzywiam. Żeby zajrzeć za róg.
Come on, come on!
O, o.
This place reminds me of a story I heard. Some noble inherits land by the old
What?
out in
Bardzo dziwne dźwięki. Czekajcie, ten ma jeszcze coś do obgrabienia. Chodź tu. Dzięki. No, już myślałem, że tu ktoś jest. O rany, rany, rany. Wiecie co, czekajcie, bo najgorsze jest to, że jeszcze tutaj jest pewien motyw. Tylko że ja tutaj nigdzie nie widzę żadnego rozwiązania tej zagadki. Kurna, ten frajer się tu czai cały czas. Też ma jakieś sakwy. Dobra, powalmy go. Wiem, że teoretycznie powinienem grać naprawdę po cichutku jako złodziej, ale wolę nie ryzykować, idź w cholerę. Dobra, rozumiem, że mogę się złapać tej liny, tak? Okej. W porządku. Tu nas jeszcze nie było. Dobra, rozumiem, że muszę się tego złapać, tak? Dobra. O Jezu, tu się sypie to wszystko. Ktoś mi tam gwiżdże.
Dobra.
Punish me, Mother. I've been bad. So bad. Wait! Don't touch me. My leg hurts.
What's the matter, General?
Oh.
Mommy a little too much for you.
General.
Never speak of my mother like that again, you little whore! Get over here.
What's going on here, General?
O kurno.
That's it. Take your black tax and get out of my house. Touch her again, and I'll cut your balls off. Don't test me on this.
Jara się.
You! Filthy rat. I'm gonna kill you.
Żebyś się nie zdziwił.
Thief! You ought to be nicer with the ladies. You're gonna regret this.
O, ukończono. Dobra. Znalezione unikaty. No, pff. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Wyzwania złodziejskie co prawda mieliśmy. Ogólnie jako drapieżnik, spryciarz, trochę jako duch. Ale myślę, że jak na takie ukończenie, to nie sprawiło nam to większego problemu. Dobra. Żałuję tylko, że tych unikatów. No wiem, że na pewno jeden unikat był w tamtym pokoju, do którego nie miałem możliwości dostępu, bo wiadomo, co nam się tam zrobiło 7 nocy później, no ale przynajmniej troszeczkę skarbów nieco więcej mamy. Mamy sporo tych tabliczek. Tutaj te pierścienie różne inne pierdoły też mamy, więc jest fajnie. Obrazów też trochę jest.
Took a while, but I fixed it. At least something's back to the way it used to be.
No na razie wyszło dobrze. Słuchajcie, wiecie co? Nie wiem, czy jest sens, żebym zaczynał tutaj, no chociaż tu pewnie będzie jakiś kolejny filmik. Nie wiem, czy jest sens, żebym zaczynał kolejny etap naszej rozgrywki w tym odcinku. Co prawda widzę, że on będzie dosyć krótki, ale przynajmniej nam się udało. Co za dziwny cień.
Genevieve.
Jak mogli?
Basil.
Baso. Dobra, mordki, słuchajcie, teraz zrobimy tak. Pójdziemy sobie do sklepu. Musimy kupić, zobaczymy, znaczy kupić, musimy zobaczyć przede wszystkim, co tam gdzieś nam się znajdzie. Czy mamy jakieś nowe rzeczy do wzięcia? Więc jeszcze sobie na razie nie zakończymy. Zaczyna się tutaj robić naprawdę piekielnie.
This isn't justice!
Aha, kogoś wieszają.
You have been found guilty of larceny and conspiring with the Graven Movement. I'm innocent. Any last words? Please. I never!
The Iron Tyrant's killing us! He won't stop here!
All hail the Baron's justice!
Żebyście się nie przeliczyli czasem. Szkoda, że go powiesili. Tu już nie znałem typa, ale wiecie, sam fakt. Dobra, może tak. Mapa, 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 mapa. I teraz tak, musimy się udać do sklepu. Bo tak, tutaj mamy królową żebraków. Tutaj jest najbliższy sklep. To tutaj też chce się udać. Mogę zrobić znacznik. Nie mogę zrobić znaczniku. Jezus. Włączmy sobie mapkę, jak się włączało mapę. Aha, dobra, w ten sposób.
If this voice of the people really can find the Baron, the High Callers, they never say anything about you.
A, idę w zupełnie innym kierunku. Biedaczek. Tutaj chyba byłem, więc nie wiem, czy jest w ogóle sens. Ale chcę się... Nie, tu nie chcę wchodzić. Dobra, udało mi się przejść to jakoś po cichu. Wiesz, nie bez problemów. Ej, no, chcę tam do sklepu dojść. O nie.
When is this shift over?
No idźcie sobie w cholerę.
I use a stiff pint right about now.
O kurna. <laughs> Stoją tu.
I should get more sleep.
Poszli sobie? Na szczęście tak.
Weather's turning.
Dobra, jesteśmy bezpieczni. Teoretycznie. Tak, chcę do tawerny. Co prawda tutaj mamy ogólnie misję, więc nie wiem czasem, czy czegoś nie zaczniemy. Mam tylko nadzieję... A niestety to zaczniemy chyba.
Where is it? Where did he put it? It isn't here. No.
What are you doing?
Garrett, that book you obtained for me. It's gone.
Where's Basso?
The thief-taker general dragged him off along with some of my engraving. He's taken it. I should have known the Baron would do this.
You're telling me my friend's been beaten and dragged, all because of that book? What's so important about it?
It holds many secrets once thought to be lost. But within it, I believe, there is the key to saving this city, saving all of us from the gloom. And yet I know the Baron would not use it for such good. And now he has it! Basso knew that book was important.
Lucky for you, it's still here then. Basso's no idiot. Book. Sounds like a good read. Where'd they take Basso?
To the keep, but it's well guarded. You can't just walk in the door.
That's good. I'm not a big fan of doors.
It's not possible. Oh, wait. There may be a way.
Go on.
Jacob. Loyal, devoted to the cause, wanted to strike the Baron in his heart, so he's been studying the keep for some time. He knows the way in.
How do I find this Jacob?
Alas, the Baron has him chained up in Greystone as a message to those who might oppose him. Tortured, but alive.
Nie dawaj mu tej księgi.
Once I find my fence, I'll see about your craving.
We're not so different, you and I, Garrett. Big change. One day the people will thank you for that.
You think too much of the people, Orion.
No cóż. <clears throat>
Let's see if Orion's man, Jacob, knows anything.
No cóż, tutaj raczej nic ciekawego mieć nie będziemy.
I'll find him in Greystone Plaza.
Czekajcie, jest jakaś... Aha, gazeta. No to gazeta to zdrada. Dobra. Słuchajcie, na razie nie będziemy tutaj nigdzie iść dalej. Ja pójdę tutaj pogadać z naszym typem.
I've something for all your nefarious.
Dobrze, wiem, że masz coś na sprzedaż, także powiedz co. Sprzedaj wyposażenie, kup sprzęt i ulepszenie, skórzane podbicie, olejek do skóry. Czyli chyba nie mamy nic innego. Aha, to mamy tutaj różne rzeczy. Teraz tak, wiecie co? Ja sobie zakupię ognista strzała. Troszeczkę sobie nasz ekwipunek, że tak powiem, przede wszystkim strzała ze sznurem, tępą strzałę też możemy kupić, ona jest tania, a może nam się przydać. No i za 3-5 sztuk maku. No może troszeczkę przesadziłem z kupną, ale... Teraz tak. Siła strzału, pojemność kołczanu, wzmocnienie kaftana. Myślę, że kupimy sobie... No właśnie, i teraz nie za bardzo wiem co. Skórzane podbicie z jednej strony nam się by przydało, w razie gdybyśmy musieli gdzieś tam jakoś zeskoczyć i nam by to mniej zadawało. Zmniejsza odnoszone obrażenie, <clears throat> ale może coś z tego. Maksymalny poziom zdrowia, zmniejsza cenę maku o 25%. A, mogłem to wcześniej kupić. Kurczę.
Ach, dobra, <clears throat> kupmy to. Będziemy mieli zniżkę na mak. Zwiększa maksymalny poziom zdrowia, to też mogę kupić, bo to się też przyda, a zdrowie jest dosyć ważne. Zmniejsza obrażenia zadawane pułapkami, zmniejsza szansę trafienia przez strzały wroga. Weźmy ten olejek, bo mogę, coś czuję, że się będę wpakowywał w nie takie pułapki, jakie powinienem.
Stick to the shadows.
Dobra. Także moi drodzy, zakupy mamy zrobione. A teraz mam ciekawe, czy ten typ cały czas tu sika.
In gutter shite. It has to be.
Co facet.
Locked up tight by the bodyguard.
Dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, także myślę, że na dzisiaj sobie zakończymy. Zakończyliśmy sobie trzeci rozdział, więc teraz będziemy zaczynać czwarty.
Hey, I met the carnival showman in Riverside today.
Przy piątym, z tego co się orientuję, już się zaczyna akcja.
Oh, the little round one with the fake mustache.
Także cóż, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach z gry Thief. Także co, jeszcze raz trzymajcie się i cześć!